Mariusz, mąż Marietty. Księże arcybiskupie, ja troszkę nawiązując też do dzisiaj właśnie do Karola Wojtyły i do wspomnianego poematu, który chwilę wcześniej w pytaniu wcześniejszym się pojawił, mianowicie do poematu Przed sklepem jubilera. Chciałem takie pytanie zadać troszkę w nawiązaniu do sytuacji, którą Karol Wojtyła opisywał w tym poemacie. Mianowicie jest tam taka sytuacja, w której główny bohater przychodzi do sklepu jubilera i oddaje swoją obrączkę i stary jubiler, doświadczony człowiek i życiem, i pewnie zawodem, próbuje ją dokładnie obejrzeć, zważyć. Ta osoba chce ją sprzedać i jubiler stwierdza, że ta obrączka jest bezwartościowa, że zupełnie nie ma żadnej wartości, bo jest jedna. I tak nawiązując do tego właśnie, do tej sytuacji z tego poematu, chciałem zadać takie pytanie, jak zachęcać małżonków z różnym stażem pewnie też, i młodych, i starszych, do tego, aby rozwijali w sobie taką świadomość właśnie, jak wielką wartość ma jedność małżeńska, miłość małżeńska, ta komunia małżeńska. No właśnie, jak zachęcać, jak rozwijać tą świadomość w nich?
Tutaj może dotykamy znowu tajemnicy jedności w ogóle ludzkiej, dlatego że zauważmy, Chrystus na ostatniej wieczerzy modli się o jedność swoich uczniów. Wychowywał ich przez 3 lata, tak to określamy na podstawie Biblii. Uczył ich w różnych sytuacjach odniesień. Nawet w pewnym momencie też mówił, że dokąd was ja mam tak cierpieć, znosić. Czyli on mówił, działał, a oni nie rozumieli jego nie tylko motywów i tego, kim jest i dlaczego tak postępuje, bo powiedzmy wydawałoby się, że nieraz wobec różnych odniesień Chrystus zachowywał się po swojemu, że na przykład miasto nie chciało przyjąć i nawet sam Jan Apostoł i jego brat, no to ześlijmy ogień z nieba, prawda, żeby spalić to miasto. Nie, idźmy do innych.
Albo w ostatnich tygodniach czytamy, wszyscy cię szukają. Jak tutaj przyszedłeś, bo uciekłeś nam na drugi brzeg, a my cię potrzebujemy. A on mówi, idźmy do innych miejscowości, bo na to zostałem posłany. Czyli Chrystus dokonywał tych dzieł w sposób niezwykły, cudów, że w pewnym momencie usłyszał, odszedł od zmysłów. Albo znowu mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. Czyli przypisywanie mu nawet złego ducha, że czyni jakieś cuda, że szarlatan. Nigdy Chrystus wprost nie, krótko mówiąc, zniszczył jakiegokolwiek swojego przeciwnika. Wprost odwrotnie, krzyż pokazuje, że modli się, bo nie zdają sobie sprawy z tego, co czynią, zabijając, powiedzmy, go jako Mesjasza i Syna Bożego. Ale tutaj wracam, że sprawa jedności uczniów Chrystusowych była jedną z bolączek Chrystusowego tutaj przeżywania siebie. I pokazał nam ścieżkę, kiedy sam prosi Ojca, uświęć ich w prawdzie. Czyli nie ma możliwości, jeszcze raz powracamy do tego, jedności pomiędzy nami właściwej, odpowiedzialnej, bez prawdy o nas, a prawda o nas może być tylko z pomocą Ducha Świętego. Czyli Duch Święty musi w nas tchnąć swoją moc dla rozpoznania pewnych zagrożeń i pewnych dróg, którymi trzeba iść. Trzeba Mu zaufać, bo po ludzku by się nam wydawało, że tą drogą powinniśmy przejść, a tu się okazuje nie, nie zawsze. Trzeba przejść przez może jakieś inne sytuacje, inne odniesienia, które nas sprawdzają i pokazują dopiero jedność pomiędzy nami, a wydawałoby się, że ano nie mówiłem ci, a to moja droga była lepsza, a to moja droga była lepsza. I znowu dochodzimy do tego, że niby patrzymy, powiedzmy, chodzi nam o jedność, o wspólne działanie, ale patrzymy zupełnie innymi oczami. A tutaj chodzi o to, żeby naprawdę wspólnie iść w jednym kierunku. I mówię, bez pomocy Ducha Świętego nieraz to rozpoznanie będzie nieskuteczne, że będzie nas troszkę rozbijało pomiędzy sobą. I dlatego tutaj w tym wypadku, wracając, że jedność musi iść przez prawdę. Jedność musi iść przez prawdę. Nieraz bardzo bolesną, ale prawda musi nas jednoczyć. Ona nas dźwiga.
Krzysztof. Ja mam pytanie odnośnie właśnie Ducha Świętego i przygotowywanie młodych, młodzież naszą do sakramentu bierzmowania.
To, co wydawałoby się nieraz proste, jest najtrudniejsze. I ja powiem tak na samym początku, że my jesteśmy tutaj w czasie spotkania.
Czy ksiądz arcybiskup